Siema, ja jestem Urbex Kraków i witam was na kolejnej wyprawie. Tym razem kolejny fort. Fort czterdzieści jeden A Mydlniki. Bez zbędnego wstępu zaczynajmy. Zaczynamy tak jak ostatnio. Tutaj przed nami jest główne wejście zarośnięte i pokazuje nam się fort. W tle mogą by, możecie słyszeć jakieś głosy, bo tutaj cały czas ktoś chodzi, takie tam. Sporo osób tu się często kręci. Yy, zapomniałem jeszcze, yy, brama, brama. Brama taka sama, podobna jak na Pasterniku była. Tak, ostatni tydzień temu był Pasternik. Fort czterdzieści Pasternik, teraz jest czterdzieści jeden A Mydlniki. Przechodzimy do pierwszego pomieszczenia po prawej. Mamy tutaj okna po prawej, które miały widok na całą tą okolicę, kiedy to nie było zarośnięte jeszcze. Dużo tu bałaganu, więcej niż w poprzednim forcie Pasterniku. Ręka tradycyjnie mi się trzęsie, sople na dachu, na suficie, wszędzie. I takie samo graffiti jest po drugiej stronie. Zaraz tam przejdziemy. <laughs> Siatka powieszona na tym. Fort jest w większości, jak widzimy, ceglany. Mniejszy fort niż ten na Pasterniku. I więcej bałaganu, bo jak widać, tam jeszcze ktoś chodzi. Tu jest kolejne wejście główne. Tam jest jeszcze jedno wejście. I nad nami jest kolejne wejście. Cztery wejścia tu mamy. Ale lecimy dalej w głąb fortu. Przed nami studnia, na lewo pomieszczenie pełne śmieci. Tak to wygląda. Tutaj jeszcze mogło coś stać. Po bokach są jeszcze takie wloty, coś na kształt okien może. Kolejna dziura. I tak to się prezentuje. Jesteśmy już w głębi fortu, tu było kiedyś jakieś okno. Mniejsze pomieszczenie. Drugie takie samo pomieszczenie jak tam. Tu mogło być kolejne mniejsze okno. Tak to wygląda. Tutaj była kolejna brama. Dwie spore bramy na forcie. Główny tunel. Mający kilka metrów, może to jest pięć dziesięć metrów w górę. I tak to wygląda, taki mały fort. Jakieś uchwyty tu były, więc może tu była kolejna trzecia brama już. Kto wie. Lecimy dalej.
To pomieszczenie wygląda no prawie tak samo jak tamto, albo nawet praktycznie takie samo jak tamto. Naprzeciwko nas graffiti, które identyczne znajduje się oczywiście przed nami. Na lewo mamy wejście mniejsze. Tutaj była taka wypustka mniejsza. Nie wiem, do czego to służyło. Nic tam ciekawego nie ma. Tak jak w, tak jak na, tak jak w tamtej części mamy okna. Fort wygląda identycznie, to jest taka jakby odbitka. Odbitka tamtej części fortu, no wygląda tak samo. Ale tutaj na końcu jeszcze mamy łazienki. <laughs> Takie rzymskie toalety, na pasterniku też takie były. Kamera to złapała, złapała. Na pasterniku też tak wygląda. Identyczne były. A tutaj przed nami jeszcze są... Było tutaj ogrodzenie z drutu. Drutu już nie ma, zostały tylko słupy. Wyprawa krótka, no z pięć minut może zejdzie. Ale jeszcze, idąc na górę, bocznym przejściem, idziemy na górę. Tak to wygląda z zewnątrz. Latarkę wyłączyłem, wyłączyłem. Tak to tutaj wygląda. Wychodzimy w jakimś lesie. Idziemy na dach. I teraz idąc na górę, daję wam chwilę, żebyście sprawdzili, czy macie suba. Bo YouTube poucinał mi trochę subów. A jak nie macie suba, to dajcie mi suba, dajcie dzwoneczek, łapkę w górę, komentarz, Instagram, takie tam. Jesteśmy już na dachu. No tak jest łatwo wejść. Sporo tu nowego graffiti. Byłem tu już wcześniej, niestety nie chciało mi się to nagrać. Coś się zepsuło z nagrywaniem. A jesteśmy już na dachu. Tak to wygląda z góry. I tak też jest spektakula-, spektakularnie, fajnie to wygląda. Tylko sporo śmieci tu jest. Może zakończę na dachu. Taki plan jest. Tak wyglądają te śmieci tutaj. Przed nami główne wejście. Słyszycie chyba M P K albo pociągi, bo tam dalej, tam jest, tam dalej jest stacja kolejowa. A w tamtą stronę ciągnie się, no, tam są Bronowice, tak. Główna stacja przesiadkowa, jedna z głównych w Krakowie. Wąskie przejście. Tu je, tu jest ten korytarz pewnie. Tu mamy ten korytarz główny, którym przed chwilą szliśmy. I tu są te mniejsze pomieszczenia. Tu, gdzie jest kompletnie ciemno. Jakiś komin tu jest. Dużo śmieci, tak jak powiedziałem. Tak to wygląda tutaj. Taka wyprawa. Tam ktoś się tłucze.
Tak jak powiedziałem wcześniej, sporo osób tu chodzi. Polną ścieżkę mamy, to już tak poza urbexem powiem, że tu już mamy Mydlniki, tak? Tam na dole przed nami jest stacja kolejowa Kraków. Kraków mamy tam. No i jesteśmy tutaj. Ta czerwona kropka to my jesteśmy. Tak, Fort czterdzieści jeden A Mydlniki, prawda? I tutaj mamy wszystkie ciekawostki. Możecie zapauzować i sobie poczytać, jak ktoś będzie chciał. Tak to kiedyś wyglądało. Tak jak powiedziałem, fort powstał w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć, tak? Mówię, że w latach tysiąc osiemsetnych. No, wyprawa krótka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I pamiętajcie o udostępnianiu filmów, bo ostatnio trochę problemów mam z jakością, nie tyle co z jakością filmów, ale tyle, że po prostu mało osób zaczyna to oglądać, co mnie zaczyna niepokoić. Jeżeli Wam się coś nie podoba, piszcie w komentarzach, po-, postaram się to wszystko zmienić, poprawić na lepsze, byleby Wam się podobało. A tymczasem robimy zakończenie już na dachu. Tak, kończymy już materiał. Mam nadzieję, że Wam się podobał, wyrobiliście sobie własne zdanie. Tymczasem kończymy. I tutaj kończy się nasza wyprawa po forcie czterdzieści jeden A Mydlniki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, suba oraz dzwoneczek. Zapraszam również na mojego Instagrama urbex podłoga Kraków. Piszcie w komentarzach, co Wam się nie podoba, co byście mogli polepszyć i co chcecie oglądać w przyszłości. Tymczasem trzymajcie się, no i cześć!